Tak, ja opowiem Państwu o możliwościach wsparcia, jakie są z środków funduszy unijnych, bo to jest ten główny element, o który przedsiębiorcy chętnie sięgają. Natomiast finansowanie to nie jest jedyne wsparcie, jakie oferujemy polskim przedsiębiorcom, bo to są różnego rodzaju też wydarzenia, w którym bierzemy udział, szkolenia, spotkania informacyjne, szczególnie tak ważne dla osób, które chcą aplikować już w konkretnym działaniu i chcą bardziej szczegółowo poznać zasady, kryteria wyboru projektów czy zasady ubiegania się o wsparcie, rozliczania projektów. To takie spotkania są zawsze organizowane po ogłoszeniu danego konkursu i chętnie Państwo bierzecie w nich udział, bo tam można już szczegółowo dowiedzieć się o zasadach danego działania czy danego naboru. Natomiast finansowanie to nie jest też jedynie środki z funduszy europejskich, ale są to też środki z budżetu państwa czy innych programów, z których mamy możliwość oferowania państwu wsparcia finansowego. Również wsparcie oferujemy poprzez na przykład ośrodki Enterprise Europe Network, to są takie bardziej działania, można powiedzieć, miękkie, dotyczące współpracy przedsiębiorców, szukania nowych kontrahentów, partnerów biznesowych. Dzisiaj mam mało czasu i pokrótce omówię możliwości, jakie są w PARP-ie, jeśli klikacz zacznie działać. Jest. W nowej perspektywie finansowej na lata dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem PARP jest zaangażowana w wdrażanie trzech programów dla nowoczesnej gospodarki, dla Polski Wschodniej i dla rozwoju społecznego. Każdy z tych programów ma swoje działania, ma też określoną grupę odbiorców i podmiotów, do których jest dedykowane to wsparcie. I o tym za chwilkę Państwu wspomnę. Pierwszym z działań z programu Fundusze Europejskie dla Nowoczesnej Gospodarki, też takim działaniem, które mogę powiedzieć z zeszłego roku, który się cieszył największym zainteresowaniem wśród przedsiębiorców, to jest ścieżka Smart. Jest to działanie dla tych mikro, małych, średnich przedsiębiorców, którzy chcą rozwijać się i wdrażać nowoczesne produkty, nowoczesne usługi. Ta nowoczesność polega na tym, że musi to być innowacja na skalę kraju. Projekt jest też dość złożony, bo przedsiębiorstwo może zrealizować szereg działań w ramach jednego wniosku o dofinansowanie i zaplanować rozwój zarówno pod kątem opracowania i wdrożenia nowych produktów, nowych usług, takich, których nie ma jeszcze na rynku. I to jest ten zakres prac badawczo-rozwojowych lub wdrożenia innowacji. I któryś z tych komponentów jest komponentem obligatoryjnym, ale oprócz tego może również wyszkolić swoich pracowników z określonych obszarów, czy też udać się na targi czy misje gospodarcze już z oferowanymi do tej pory produktami w firmie, więc jest możliwość zrealizowania takiego kompleksowego projektu uwzględniającego właśnie nowoczesne rozwiązania, jak i też już prowadzoną przez firmę działalność w kontekście czy zmian procesów, automatyzacji, cyfryzacji, czy też właśnie, jak wspomniałam, udziału w targach. Konkurs cieszył się dużym zainteresowaniem wśród przedsiębiorców w zeszłym roku, bo tych wniosków było z konkursu na konkurs składane coraz więcej i w tym roku przewidujemy, że takie zainteresowanie również będzie. Kolejnym konkursem, z którego też przedsiębiorcy bardzo chętnie korzystają, to jest udział w zagranicznych wydarzeniach targowych i szukania partnerów biznesowych, nowych kontrahentów właśnie poprzez wystawienie się na targach. Konkurs uwzględnia działania dotyczące określonych wydarzeń. Wydarzenia są wskazane bezpośrednio, w których właśnie przedsiębiorca może wziąć udział, jak i też właśnie zakres, można powiedzieć, branżowy. Kolejnym konkursem, troszkę powiązanym z tym, co moja przedmówczyni wspomniała, to są granty na eurogranty. Jest to konkurs dla mikro, małych, średnich przedsiębiorców. Czy nowością w tym okresie programowania jest wsparcie dla organizacji badawczych. I to jest konkurs dedykowany właśnie dla firm, które chcą aplikować w tych konkursach składanych bezpośrednio do Komisji Europejskiej. I my pomagamy wtedy takiej firmie w napisaniu wniosku i wszystkich ewentualnie załączników potrzebnych do tego, aby taki wniosek do tych projektów Komisji Europejskiej złożyć. Jest to jedyna opcja w ogóle z wsparcia takiego dotyczącego no, napisania wniosku o dofinansowanie, bo nie można tego zrobić na przykład starając się do ścieżki SMART, czyli nie ma takiej opcji, żeby dostać dofinansowanie na napisanie wniosku do normalnych konkursów. To jest takie wyjście naprzeciw właśnie firmom, które chcą konkurować z firmami z całej Europy w tych projektach europejskich. Takie danie jej możliwości tego, aby ten wniosek był opracowany w sposób dobry.
Od wielu, wielu lat już też PARP bardzo ściśle wspiera i rozwija startupy i te startupy nie dostają bezpośrednio wsparcia od PARP-u. Dzisiaj będę mówić o takich dwóch konkursach właśnie w programie Startup Booster Poland i później dedykowanym dla Polski Wschodniej. W pierwszym konkursie PARP wyłoniła organizacje działające na rzecz startupów, czyli na przykład inkubatory przedsiębiorczości, parki naukowo-technologiczne i te podmioty najpierw u nas startowały w konkursie, żeby później móc właśnie oferować to wsparcie dla startupów. Definicji startupów w każdym działaniu jest inna i tutaj nie można mówić o, o jakiejś jednej definicji, bo w każdym programie definicja startupu może wyglądać zupełnie inaczej, a sam słownik czy wytyczne, czy jakieś inne dokumenty nie określają takiej jednej standardowej definicji, czy to właśnie w postaci klastra, czy, czy startupu. Natomiast poprzez właśnie te podmioty, które PARP wyłonił, osoby, startupy mogą się zgłaszać do projektów realizowanych właśnie przez wyłonione przez nas instytucje. Przeważnie akurat w Boosterze to są takie podmioty, które są nowymi podmiotami, które dopiero szukają, są na tym początkowym fazie prowadzenia firmy, szukają swoich możliwości i w ramach Boostera operatorzy będą oferowali różnego rodzaju wsparcie. Tu mówimy głównie też o takim wsparciu szkoleniowym, doradczym w takim kontekście rozwoju tej firmy, czy też właśnie kojarzeniu podmiotów z odbiorcami różnego rodzaju technologii czy usług. Laboratorium Innowatora to jest nowe działanie, którego do tej pory jeszcze nie było i też poprzez operatorów, których właśnie wyłaniamy, będziemy oferować wsparcie dla osób, które nie prowadzą działalności gospodarczej, tylko pracują na przykład na etacie, ale mają gdzieś tam tą swoją smykałkę do tego, aby tworzyć innowacyjne pomysły i rozwiązania i dla nich to będzie takie działanie, które będzie oferowało im po pierwsze przestrzeń do tego, aby te swoje, można powiedzieć, zajawki mogli gdzieś zrealizować, wdrożyć, mieć wsparcie ekspertów też w tej dziedzinie, czyli po godzinach, w weekendy będą mogli skupić się na tym, żeby rozwijać ten swój innowacyjny pomysł przy pomocy też ekspertów i sprzętu, aparatury i zaplecza takiego technicznego.
Tutaj Polska Wschodnia już nam się zaczyna i w Polsce Wschodniej mieliśmy do tej pory zawsze obszar pięciu województw. W nowej perspektywie do tego obszaru pięciu województw Polski Wschodniej dołączyło województwo mazowieckie, ale bez Warszawy i ościennych województw, bo okazało się, że Mazowsze wcale nie jest takie bogate, jak się mogło wydawać, tylko Warszawa jest tym miastem, które jest rozwinięte, a niekoniecznie województw, nie województwa, tylko powiaty czy miasta okołościenne, więc w tej perspektywie zostało to poszerzone i oferta dla Polski Wschodniej jest też dedykowana dla niektórych firm M S P z województwa mazowieckiego. Tak samo jak przy boosterze w platformach startowych wyłoniliśmy operatorów, akceleratory i do nich będą mogły się zgłaszać do procesu inkubacji i tu jest ta właśnie różnica, osoby fizyczne, które mają pomysł na innowacyjne rozwiązania. Innowacja tutaj jest w skali kraju. Do projektu, do inkubacji przystępuje osoba fizyczna, wybiera sobie operatora, do którego będzie chciała aplikować i na etapie inkubacji, która w zależności od tego, jaka to będzie forma projektu, branży, odpowiedni indywidualny plan takiej inkubacji będzie dobierany i będzie też zakładana w tym okresie spółka. Nie ma znaczenia, kto skąd pochodzi. Ważne jest, żeby działalność była założona na obszarze terenu województw Polski Wschodniej. Po procesie inkubacji taka spółka będzie mogła wnioskować kolejno o wsparcie finansowe na rozwój swojego produktu i wdrożenie go w działalności. Gospodarka o obiegu zamkniętym w M S P, jest to też w nowej perspektywie Unia Europejska kładzie dość duży nacisk na te rozwiązania gozowe, zarówno czy w ścieżce SMART, czy w projektach polskich przedsiębiorców, czy też w dziedzinie szkoleń, doradztwa. Ta gospodarka o obiegu zamkniętym i automatyzacja, przemysł cztery zero jest tym obszarem, na który powinniście Państwo kłaść nacisk i rozwijać się w tych kierunkach. I środki z funduszy europejskich dają też taką możliwość. W tym projekcie firma mikro, mała, średnia może ubiegać się o wsparcie w pierwszej kolejności na opracowanie, przeprowadzenie audytu w firmie, czyli jak firma funkcjonuje, czy w ogóle ma takie działania jak dotyczące gospodarki obiegu zamkniętego. Audytor zweryfikuje, jak to działa w firmie i ewentualnie jakie rozwiązania powinny zostać wdrożone, powinny być wprowadzone w firmie, aby tą gospodarkę obiegu zamkniętego stosować w działalności. To nie jest wsparcie na przekształcenie firmy, bo to jest zbyt mały projekt, natomiast to jest takie zapoczątkowanie w firmie tego, aby takie rozwiązania wprowadzać. A w drugim etapie to już jest wsparcie finansowe właśnie na realizację, na wdrożenie tego, co wynika z audytu, który został przeprowadzony, jakie działania firma, jakie rozwiązania powinna wdrożyć i tego rodzaju wsparcie jest tu możliwe. Kolejnym jest wzornictwo w M S P, czyli tak samo podobnie jak w poprzednim działaniu, najpierw zweryfikowanie, jak te wzory, jak ta działalność funkcjonuje do tej pory w firmie, czy powinniśmy zastosować jakieś nowe rozwiązania, nowe, opracować nowe wzory, zmienić jakieś na przykład opakowania, produkty. I to jest tak też audyt firmy nie tylko pod kątem jednej, jakiejś, jednego działu produkcyjnego, ale wielu różnych działów w firmie, zaczynając od promocji poprzez produkcję czy jakieś inne elementy funkcjonowania firmy, to żeby zmienić i żeby firma mogła bardziej konkurować z innymi podmiotami na rynku. Automatyzacja i robotyzacja to jest też ukierunkowanie firm w tym zakresie, aby zmienić procesy produkcyjne w firmie i zastosować nowoczesne rozwiązania, maszyny, roboty, które zmienią i zoptymalizują Państwa procesy działalności firmy. Nie zapominajmy też o tym, że mamy tutaj projekty wszystkie takie, można powiedzieć, inwestycyjne, doradcze w zakresie tego, żeby wprowadzać innowacje, ale nie zapominajmy też o tym, żeby kształcić tych naszych pracowników, bo to jest też element dość kluczowy. P A R P realizuje wiele działań dotyczących właśnie podnoszenia kwalifikacji. W tej chwili też to działa podobnie tak, że w pierwszej kolejności wyłaniamy podmioty jak firmy doradcze, firmy szkoleniowe, takie, które się specjalizują w edukacji pracowników, a dopiero potem właśnie te podmioty oferują wsparcie szkoleniowe czy doradcze z zakresu określonych dziedzin. P A R P takie konkursy w tej chwili już będą oferowane dla firm i przedsiębiorcy już będą mogli aplikować i starać się na, o te szkolenia, ale też zaplanowaliśmy projekty, gdzie właśnie będziemy o dostępności najpierw wyłaniać firmy szkoleniowo-doradcze, które później będą oferować wsparcie szkoleniowe i doradcze w tym zakresie. To są niektóre z tych działań, w których Państwo możecie podnosić swoje kwalifikacje i one też są dotyczące właśnie, tak jak mówiłam, czy projektów gozowych, czy dostępności, bo te aspekty są też kluczowymi aspektami z punktu widzenia Komisji Europejskiej.
Ja ze swojej strony polecam Państwu serdecznie bazę usług rozwojowych. To jest portal internetowy, w którym znajduje się szeroka oferta różnego rodzaju szkoleń, doradztwa, mentoringu, coachingu, studiów podyplomowych, z których Państwo możecie korzystać. Możliwe też jest uzyskanie dofinansowania na tego rodzaju usługi oferowane właśnie w bazie usług rozwojowych. Te dofinansowanie będzie z różnych aspektów, bo będzie i za naszym pośrednictwem wcześniejszych tych działań, które były Państwu wyświetlane, jak również tych ofert, które są bezpośrednio w urzędach marszałkowskich, więc sama baza jest takim kompendium tego, na co można będzie również starać się o dofinansowanie, bo baza sama w sobie jest bazą komercyjną i to też jest oferta dla firm szkoleniowych, więc jeżeli są na sali przedstawiciele jakichś firm szkoleniowych, doradczych i nie mają jeszcze wpisu do bazy usług rozwojowych, to chętnie zachęcam Państwa do tego, aby uzyskać taki wpis. Jeżdżąc na różnego rodzaju konferencje, dowiaduję się, że właśnie firmy doradcze nie korzystają jeszcze z takiej opcji, aby znaleźć się w bazie usług rozwojowych. W nowej perspektywie też będziemy, będziemy podnosić kwalifikacje tych firm, które są w, w bazie usług rozwojowych, więc te firmy, które oferują te szkolenia i doradztwo, również będą miały szansę na podniesienie swoich kwalifikacji. Akademia P A R P to jest oferta szkoleń e-learningowych, czyli bez wychodzenia z domu, bezpłatnie, z kończącym szkoleniem, certyfikatem możemy podnieść swoje kwalifikacje. Szkolenia są różne, można powiedzieć bardziej miękkie, bo dotyczą na przykład social mediów prowadzonej w firmie, czy też jak założyć własną firmę, aspekty finansowe, prawne prowadzenia firmy. Co jest fajnego w takich e-learningowych szkoleniach oferowanych przez Akademię P A R P, to to, że możemy dozować sobie do szkolenie do ilości czasu, jaką mamy, czyli nie musimy robić szkolenia od A do Z jednego dnia, tylko dzisiaj mam dwie godzinki, to sobie zrobię, a dokończę sobie jutro. Pozostałe oferty to są oferty dla młodych przedsiębiorców. Mówię tutaj o Erasmusie. Każdy może kojarzy Erasmusa studenckiego, gdzie możemy pojechać na wymianę i edukować się przez kilka miesięcy w innym kraju, a to jest taki Erasmus dla młodych przedsiębiorców, gdzie możemy znaleźć sobie doświadczoną firmę na przykład, nie wiem, w U S A i pojechać do niej na kilkumiesięczny staż, podpatrywać, co mamy robić, jak mamy robić, co stosują, jak stosują i później wdrożyć to i wprowadzić w, u siebie w firmie w Polsce. Takich osób jest dużo i to nie mówimy tylko o takich na przykład high-techowych rzeczach, ale była taka dziewczyna, która pojechała do Francji do piekarni i chodziła za tym piekarzem, patrzyła, co on robi i otworzyła swoją piekarnię w Polsce.
Wracając jeszcze już na koniec, nie wiem, o, nie uda mi się ach, chyba tak przeskoczyć od tyłu slajdów, to będziemy jeszcze ogłaszać w pierwszym kwartale i zaraz w drugim dwa programy, dwa działania z Krajowego Planu Odbudowy. To jest jedno działanie będzie ukierunkowane dla tak zwanych horeki, czyli dla hoteli, restauracji, a drugie dla firm, które będą chciały wprowadzać rozwiązania gozowe. Jeśli ktoś jest zainteresowany ofertą, bo dzisiaj to było bardzo krótko i zwięźle i szybko przedstawiona oferta, zapraszam do kontaktu z naszą infolinią, na której Państwo znajdziecie więcej informacji, czy też na stronie internetowej. Więc dziękuję i zapraszam.